Wracając do czasów szkolnych, zawsze dobrze wspominam wszystkie akcje, które się wtedy działy. Może oprócz jednego małego szczegółu. Chodzenia do szkoły. Więc skoro i tak już łaziłem jako ten gość, który jak pojawi się na zajęciach, to staje się cud, postanowiłem z moim kumplem Adamem, który również należał do tego grona, że umilimy sobie zajęcia i zapalimy przed bacika. Palenie w szkole jest o tyle ciekawym tematem, że początkowo zawsze brzmi to na dobry plan. Jednak w rzeczywistości oprócz tego, że jest to średni pomysł, to jeszcze jest giga przerażający. Pewnego zimowego dnia spotkaliśmy się z Adamem przed lekcjami na tak zwanej palarni, gdzie zawsze jaraliśmy przysłowiowego szluga przed lekcjami. Rozpoczął on swoją wypowiedź od standardowych już słów: to co, dzisiaj bacik? Co oznaczało tylko, że ten dzień będzie dla nas bardzo szczęśliwym dniem. Nasz plan zajęć wyglądał tak, że od samego początku byliśmy spóźnieni na dwie lekcje, następny był angielski, później dwa okienka i na koniec hiszpański. Klasa maturalna be like. Na angielskim oprócz standardowej zjeby za to, że nie chodzimy na lekcje, stworzyliśmy z Adamem plan działania, który był prosty. Idziemy po tej lekcji na mieszkanie Adama, palimy gigabata, chillujemy, a później wracamy na hiszpański, bo przez naszą frekwencję trzeba było nadrobić. Po angielskim przenieśliśmy się do Adama, gdzie skręciliśmy blata i z czystą gracją spaliliśmy go w rotacji 3 buchy podaj dalej. Następnie Adam odpalił telewizor i włączył film pod tytułem Zawody wyskakujących samochodów. Razem oglądaliśmy to tak wciągnięci w rozwój wydarzeń, że sami uznaliśmy, że kiedyś musimy zrobić takie zawody swoimi supergratami. W międzyczasie zrobiliśmy się głodni, a jako że Adam jest gościem, który nie ma żarcia na chacie, chyba że pizzę 4 sery pleśniowe, uznaliśmy, że zamówimy coś na dowóz. Akurat piłeczka spadła na mnie i jak się domyślacie, byłem w stanie, w którym moja komunikacja była na naprawdę niskim poziomie. Rozmawiając z pizzerią starałem się być jak najbardziej normalny. Dzień dobry, pizza Pawełek, słucham. Jedzenie? Tak, pizzeria Pawełek, słucham zamówienia. Halo? W międzyczasie Adam zaczął szykować kolejnego bata, co z jednej strony mi się podobało, ale z drugiej jednak dało mi już pewne podejrzenia w kwestii naszego powrotu do szkoły. Skończyłem rozmawiać i postanowiłem, że zachowam się odpowiedzialnie i przemówię do Adama. Stary, a jak jeszcze zapalimy, to będzie nam się chciało wracać? Ta, wrócimy na luzie. I tak po chwili poszliśmy zapalić kolejnego bata, podczas którego usłyszeliśmy dzwonek do drzwi. Adam poszedł otworzyć, a ja delektowałem się dalej gibonem, gdy ogarnąłem, że w sumie chuj wie kto przyszedł, bo może ktoś zadzwonił na psy. Jednak po chwili Adam wyszedł do mnie na balkon, a zaraz za nim stał dostawca pizzy, którego zaprosił na szybkiego bata. Uznałem, że w sumie ciekawa sytuacja, bo nie paliłem jeszcze nigdy z dostawcą, ale może być interesująco. Gość okazał się serio spoko ziomkiem i umilił nam czas palenia. Po wszystkim Adam dał mu jeszcze kawałek pizzy i mieliśmy czas, aby zjeść naszą cieplutką, jeszcze parującą pizzunię. Po wyżerce nadszedł czas, aby się zbierać, jednak Adam nie zamierzał już nigdzie iść i wyszedł ze swoim klasycznym „ja to już dzisiaj pierdolę”. I szczerze mówiąc, samemu zacząłem mieć takie nastawienie. Adam zrobił listę powodów, dla których nie warto już wracać do szkoły tego dnia i przedstawiając je naprawdę we mnie trafił, bo gadał z sensem i jego argumenty były bardzo przekonujące. Jednak naszą zaciekłą dyskusję przerwała mi wiadomość z Messengera od klasowego nerda o treści:
Babka od hiszpańskiego mówi, że albo przyjdziesz do klasy, albo cię upierdoli.
Adam miał o tyle farta, że chyba przez jakąś pomyłkę miał jedną ocenę więcej ode mnie i na komputerze babki nie wyświetlał się jako zagrożony.
Uznał on, że nigdzie nie idzie, gdy w mojej głowie pojawił się prawdziwy Vine Boom. Bo faktycznie moja frekwencja z hiszpańskiego, który był ostatnią lekcją w piątek po dwóch okienkach, była opłakana. A na dodatek miałem przyjść spóźniony dobre 20 minut do klasy, będąc w stanie, w którym ledwo mogę się poruszać, a co dopiero się komunikować. Niestety była to życiowa decyzja, bo albo nie pójdę i prawdopodobnie będę musiał powtarzać ostatni rok jak idiota przez hiszpański i rodzice wyjedą z chaty, albo pójdę, zobaczą, że jestem zjarany i wyrzucą mnie ze szkoły, albo nikt nie zauważy i wyjdę niczym gigaczad. Nie mając za bardzo wyboru, poszedłem na lekcję, ćwicząc mniej więcej, co powiedzieć, aby nie było widać, że jestem na haju. Wszedłem do klasy i wtedy dostałem kolejny boom. W czasie, gdy szedłem do szkoły, musiałem być na tyle wystrzelony, że nie pamiętam nic z tego, jak się tutaj znalazłem. A na dodatek musiałem coś powiedzieć, bo od kilku sekund stałem w ciszy w drzwiach, gdy każdy się na mnie patrzył. Dzień dobry, przepraszam za spóźnienie. I usiadłem w akompaniamencie drącej się na mnie facetki, ale to już nie było dla mnie ważne, bo główny cel misji został wykonany. Usiadłem obok Elwiry z historii o Halloween, a ona stwierdziła, że jest git i prawie nic po mnie nie widać. Po jakimś czasie w mojej głowie powoli zaczynałem mieć dość słuchania zdań, których nie jestem w stanie zrozumieć. Postanowiłem, że wyjdę do łazienki, a później do domu, bo i tak zostało już mniej niż więcej lekcji. Skupiłem się, podniosłem rękę i wtedy odjechałem taką rzecz. Czy mogę wyjść do toalety? I w mojej głowie brzmiało to serio logicznie. Jednak facetka odpowiedziała mi:
Jak będziesz mówić tak wolno, to nie.
I wtedy dostałem trzecie boom, bo ogarnąłem, jaką głupotą strzeliłem, jednak wstałem i jako że miałem ze sobą tylko długopis i kartkę papieru, którą dała mi Elwira, wziąłem długopis do kieszeni, a kartkę wyrzuciłem przy wychodzeniu do kosza. Później zapytałem Elwiry, jak bardzo źle to wyszło, a ona odpowiedziała mi, że ogólnie była beka, ale bez przypału, więc cała operacja przebiegła zgodnie z planem. Po wszystkim wróciłem zadowolony do domu i jako że było już ciemno, po prostu wtopiłem się w łóżko, w którym odbyłem bardzo lekki i przyjemny sen. Nie paliłem już więcej po tej sytuacji w szkole, jednak jeszcze wcześniej zdarzyło się parę niezłych akcji, które kiedyś postaram się dla was nagrać.